21. Mamy tutaj równoległobok o bokach długości 3 i 4 oraz o kącie między nimi 120 stopni. I my mamy pole policzyć tego równoległoboku. Dobra, to narysujemy sobie tutaj na szybko jakiś równoległobok. I on tutaj będzie miał 120 stopni. I co my wiemy? Wiemy, że tu powiedzmy będzie 4, a tu powiedzmy będzie 3. I możemy sobie tutaj narysować jeszcze wysokość. Po co nam będzie potrzebna ta wysokość? No bo żeby policzyć pole równoległoboku, jaki jest wzór na pole, to jest po prostu A razy H, czyli my będziemy mieli 4 razy nasze H. I teraz tak, skąd wziąć to H? No my wiemy, że co? Tutaj na pewno jest kąt prosty, tak? Tu też. Tutaj, skoro podzieliliśmy sobie go, to ten kąt tutaj, on też będzie kątem prostym. Więc kąt prosty 90 stopni, więc jeżeli od 120 odejmiemy sobie 90 stopni, to zostanie nam 30, czyli ten kąt tutaj ma 30 stopni. I co nam to daje? A daje nam to, że jak sobie narysujemy drugi taki obok, to my będziemy mogli skorzystać z własności trójkąta. No moglibyśmy też policzyć to z funkcji trygonometrycznych, ale ja wiem, jak wy kochacie funkcje trygonometryczne, więc pokażę wam szybszy trik. Może trochę prostszy, no może nie prostszy. W każdym razie mamy taki trójkąt 30, 60, 90 i my sobie możemy zapisać 30, 60, 90 i to chodzi o boki, na które te kąty patrzą. Czyli żeby wam to pokazać, ten kąt patrzy na ten bok. 60 patrzy na ten bok i 90 patrzy na ten najdłuższy. Więc my z tych własności wiemy, że 30 to jest A, 60 to jest A pierwiastków z 3 i 90 2A. Takie same zależności są też dla trójkąta 45, 45, 90, ale to może w innym zadaniu na pewno się pojawi. I teraz tak, który my mamy podane? No my mamy podane, że to jest 3, więc dla nas 2a to jest 3. Więc długość A w tym wypadku to będzie 1,5, tak? Półtorej. Tyle, że no, ta długość tutaj, bo to o nią teraz chodzi, no nie za bardzo się nam przyda w tym zadaniu. Bardziej przyda się nam ta długość, tak? Bo to jest nasza wysokość potrzebna do wzoru. Więc ta długość, czyli to nasze h, Tak? Kąt 60 patrzy na tą wysokość, więc skoro A to jest 1,5, no to dla nas tutaj to będzie 1,5 pierwiastka z 3. No i dzięki temu my możemy sobie teraz policzyć, jak już mamy naszą wysokość, wzoru P, pole równa się A razy H, czyli podstawa razy wysokość, że pole to jest podstawa nasza 4 razy wysokość, czyli 1,5 pierwiastków z 3, no i to wychodzi 6 pierwiastków z 3, czyli odpowiedź D.